Diagnostyka medyczna i wszystko, o czym mówimy, to jest jedna rzecz. Druga rzecz też świadomość nauczycieli, kadry, żeby wiedzieli, jak reagować, żeby wzmacniali to, co trzeba wzmacniać, wyciszali to, co trzeba wyciszyć. Trzecia rzecz, na pewno też praca z rodzicami, ale no u nas właśnie przez tą mentalność w Polsce to jest strasznie trudne, żeby ktoś tak, nie wiem, tak schował swoje ego, żeby przyjął do wiadomości, że naprawdę ja jako rodzic muszę nad sobą pracować. To jest po prostu tak trudne i chociaż często widzę to w gabinetach u moich rodziców, moich pacjentów, to bardzo mało rodzin jest na tyle otwarta, żeby realnie chcieć to przyjąć bez emocji i jeszcze zastosować, to jest prawie po prostu niemożliwe. I rozkładaliśmy sobie na czynniki pierwsze każdą awanturę w domu.